Prosimy szesnastkę. Proszę.
Do Biedronki przyszedł żuk. Okieneczko, puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Żuk skoczył jak polny konik, z galanterią wziął melonik i powiada: wyjdź Biedronko, wstań na słowo, zabiorę cię aż na łączkę i poproszę o obrączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Odleciała, a wieczorem ślub już głuchomorę bra, bo od środka aż po brzegi ma wspaniałe, wielkie piegi. To nauka jest dla żuka, żuk na żonę szuka żuka.
Numerek siedemnaście.
Murzynek bambuko.